Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jakiś czas temu zobaczyłem na kanale Tomka ze Stolarni w Garażu, jak za pomocą chińskich frezów wykonywał lampionik. Ja mam do zrobienia coś podobnego, też coś na kształt skrzynki. Ma to być skrzynka na zapakowanie czegoś dla mojego taty. Nie wiem nawet dokładnie do czego, ale mam taką skrzyneczkę do wykonania. Tomek robił tam połączenie na dziewięćdziesiąt stopni za pomocą frezu dedykowanego do tego. Ja również mam taki frez zakupiony na chińskim AliExpress. Także dziś dzięki Tomkowi, że mi przypomniał, że posiadam w ogóle taki frez, bo jeszcze go nigdy nie używałem, postanowiłem też wykonać połączenie za pomocą tego frezu. Czy wyjdzie? Jak się spisze chiński frez? Zobaczycie za chwilę sami. Zapraszam na film. Ja już ustawiłem swój frez, ustawiłem przykładnicę, ustawiłem wysokość. Wykonałem nawet na próbę z dwóch kawałków odpadu takie wstępne połączenie. Zawsze pamiętajcie, że przy jakichś nietypowych frezowaniach zawsze wziąć kawałek odpadu, najpierw sprawdzić, bo bardzo często możemy później się okazać, że mamy coś źle ustawione. Nawet jeżeli to nie będzie wina frezu, tylko nasza wina, bo coś źle ustawiliśmy. Szkoda popsuć materiału, zawsze róbcie próby. Ja na swojej próbie wiem już jedno, że frez wyrywa. Yy, wiecie już, że najgorzej frezuje się sztorce, ale tu musimy frezować w dwa sposoby. Jedną stronę połączenia musimy frezować na płasko, a drugą musimy frezować w pionie. I jeżeli w pionie frezujemy sztorce, to przy takiej grubości, przy takim dużym zbiorze wyrywa. Jest tu kilka takich większych wyrwań.
Dobrze, że to zrobiłem, bo gdybym zrobił to od razu na gotowym materiale, to po prostu musiałbym dorabiać nową formatkę. W ten sposób wiem, że wyrywa i mogę temu zapobiec. Zapobiegnę w ten sposób, że teraz już mam wszystko ustawione, więc sobie przykleję kawałki taśmy, zaznaczę sobie ołóweczkiem, w którym miejscu ma być przykładnica docelowo, ale przy pierwszym frezowaniu przefrezuję po prostu to na dwa razy, mniejszym zbiorem, żeby wyrwania były mniejsze, żeby je po prostu zminimalizować. Cofnę przykładnicę, zbiorę raz, przefrezuję, cofnę do tego momentu, jak jest teraz ustawiona, przefrezuję drugi raz. Zobaczymy, mam nadzieję, że wyrwań nie będzie wcale albo będą bardzo małe. Lecimy!
Wszystkie formatki mam już pofrezowane. Zobaczmy, jak to wyszło. Tu mamy tą, którą musiałem pionowo frezować. To było pierwsze frezowanie, jak widzicie, jest trochę poprzypalane. Ale to dlatego, że troszkę się bałem pierwszy raz, jak to frezowałem i strasznie powoli jechałem. Także no, frez miał czas na to, żeby przypalić. Jak widzicie, tutaj jest troszkę takich kłaczków, ale nie ma wyrwań. Je bez żadnego problemu da radę oszlifować i będzie gładziutko. Tu z tej strony już mam oszlifowane. Także jak widzicie, frezowanie jest całkiem czyste. Jednak to był dobry pomysł z tym, żeby sztorce, tak jak tu widzicie, to są sztorce, to jest ta część, którą najtrudniej się frezuje, bo jest najwięcej wyrwań. To był dobry patent z tym, żeby przesunąć przykładnicę i przefrezować to na dwa razy. Tutaj mam dla porównania ten odpad, który frezowałem prędzej. Jak widzicie, są tutaj wyszczerbienia. Tu jest nawet takie dość długie. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale dlatego warto zawsze robić próby na odpadach. A tu już widzicie, było całkiem, całkiem fajnie. Jeżeli chodzi o frezowanie wzdłuż, to tutaj w ogóle nie mam żadnych zastrzeżeń. Frezowanie jest czyste, bez przypaleń, bez żadnych wyrwań. Trzeba tylko pamiętać o tym, że dwa elementy, które mają się ze sobą łączyć, jedno musimy frezować na płasko, drugie musimy frezować w pionie. Za chwilę pójdziemy na górę, zobaczycie, jak sobie to skleję i zobaczymy po wyschnięciu, jak to będzie. Tu mam jeszcze też jedną już przeszlifowaną. Jak widzicie, frezowanie jest czyste. Wygląda to bardzo obiecująco. Zobaczymy, jak to będzie po złożeniu tego wszystkiego, czy to będzie się trzymało kupy.
A te już jest takie wstępnie przeszlifowane, także o, tu jeszcze jakieś takie małe kłaczki są, ale to sobie zostawię, to już przeszlifuję później po całości po klejeniu. I powiem Wam, co jestem mile zaskoczony. Yy, tu mam te gdzieś te dwa odpadki. Połączmy je. Zobaczmy, jak to pasuje. Na razie na sucho, bez kleju. Powiem Wam, że ja już jestem mile zaskoczony. Myślę, że będzie to dobrze trzymać. A teraz zobaczcie, jak to się trzyma bez kleju. Na sam wcisk, jak to jest spasowane. Naprawdę trzeba użyć siły, żeby to rozdzielić. Bez kleju już się trzyma. Dobrze, będę zaoszczędzał na kleju, nie? O, dobra. Chodźmy, będziemy kleić. No dobra, pudełeczko mam sklejone. Zostawiam to w ściskach sobie na jakiś czas, niech to wyschnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po demontowaniu ścisków. A teraz jak będę czekał na wyschnięcie kleju, to co zrobię? Zadzwonię do Tomka i spytam się go, jak tam jego frez się sprawuje.
Słucham.
Halo, halo, cześć Tomasz, Gizmo z tej strony. Co tam u Ciebie? Żyjesz?
Siema Mary.
Żyjesz?
Ja, ja siedzę w warsztacie i próbuję coś yy, sklecić, jakiś nowy projekt.
A, filmy kręcisz. Dobrze, dobrze, będzie co oglądać. Słuchaj, dzwonię do Ciebie, w ogóle chciałem Ci powiedzieć, że jesteś na live'ie. Lecimy na żywo, kamera nagrywa, także wszyscy moi widzowie Cię słyszą. Możesz im cześć powiedzieć teraz.
Witam wszystkich serdecznie. Stolarnia w garażu się kłania.
<laughs> Słuchaj Tomek, ja dzwonię do Ciebie w takiej sprawie, bo nagrywam film o tym samym frezie, co Ty nagrałeś jakiś czas temu. O tym takim żółtym chińskim z AliExpress do połączeń na dziewięćdziesiąt stopni. Pamiętasz?
Mm, a to wiem, o który ci chodzi, bo w sumie rzeczy to y, y, oba frezy z Chin, które y, ja nimi coś tam robiłem, czy, czy ramiaki do drzwi, czy tutaj robiłem tym frezem lampiony, nie lampiony, skrzyneczki łączyłem. I, i ja i ty mamy te same frezy, można powiedzieć.
No właśnie, i powiedz mi, jak on się spisuje u Ciebie?
Słuchaj, tak jak na filmie było pokazane, ja wtedy robiłem to z sosny, więc jeżeli chodzi o łączenie, to on ładnie łączy. Jeżeli chodzi wzdłuż włókien, jak lecisz po materiale, frezujesz, no to nie mam żadnych zastrzeżeń. A jeżeli chodzi o poprzek włókien, no niestety y, są to drobne elementy, tam y, chodzi o ten mały wpuścik w środku, co jest, on wyrywa. Ale to mówię, to jest tylko i wyłącznie poprzek włókien. Y, przykładowo, czy to już poza, poza filmem, poza kadrem sobie frezowałem M D F-kę i M D F-kę y, czy wzdłuż, poprzek, czy, czy jakbyś jej nie ustawił, y, y, ładnie czysto frezuje. No ale to jest, y, wiesz, M D F, mówimy tu o M D F-ie, nie mówimy o, o drewnie litym. No więc, y,
Dokładnie, nie, nie, nie ma, nie ma włókien w poprzek.
no więc y, mówię, no w M D F-ie, mówię ci, jest w miarę czysty przejazd, tam nie ma do czego się przyczepić. No a no sam wiesz, no czy byś nawet tu akurat jest frezowanie i jest frez, więc frezuję. Robisz różne czopy, nie czopy, no to zawsze jak idziesz wzdłuż włókien, no to jest całkiem co innego, a w poprzek jak nie podłożysz czegoś na końcu, a wychodzi materiał, już frez wychodzi z materiału, to zawsze na końcu potrafi ci wyrwać, choćby nie wiem jaki ostry frez był, no.
Dokładnie, i u mnie...
No ja z, nie, ja z niego ogólnie, wiesz, jestem zadowolony, kupiłem go tego, wiesz, dla sprawdzenia, yy, bo miałem w planach coś tam zrobić, ale tradycyjnie jak zwykle to, wiesz, yy, frez na początku trafił do szuflady i <laughs> musiała nastać wiekopomna chwila, żeby go wyciągnąć i coś zrobić.
No to u mnie było dokładnie tak samo. Ja kupiłem go, wiesz, ze dwa lata temu. Był po prostu tani, tak? Kupiłem go na próbę, mówię, kiedyś go wypróbuję. I tak leżał dwa lata, aż dzisiaj też nadszedł ten dzień. Mówię, ostatnio akurat twoim filmem przypomniałeś mi o tym frezie, bo też dzisiaj miałem taką skrzyneczkę do zrobienia, także przypomniałeś mi o tym frezie. Mówię, wyciągnę, zobaczę, jak to pójdzie. I faktycznie, tak jak mówisz, na, przy frezowaniu właśnie w poprzek włókien, no wyrywa. Ja jeszcze zrobiłem taki myk, że frezowanie w poprzek, yy, znaczy w poprzek jak jeszcze, wiesz, na płasko frezowałem na blacie, no to nie było problemu, dopychałem jakąś tam deseczką i, i nie było jakiegoś tam problemu na końcu też tam, wiesz, te wyrwanie już nie było takie duże, ale gdy frezowałem sztorce pionowo przy przykładnicy, no to powiem Ci już, yy, zrobiłem sobie najpierw próbę i oczywiście, wiesz, były duże, duże nawet wyszczerbienia, ale cofnąłem sobie troszkę przykładnicę i zrobiłem ten przejazd na dwa razy i powiem Ci, że nie ma wyrwań, nawet w miękkim świerku.
Dokładnie.
Także, także trzeba, trzeba po prostu widzieć, jednak te frezy nie są tak dobre i trzeba, trzeba po prostu pokombinować, nie?
No, no to ty...
Ale co nie zmienia faktu, że, że wiesz, no wydajesz dosłownie kilka złotych i, i frez jest i jeżeli masz tam kilka pierdółek dla, do zrobienia dla siebie, no to, to, to można taki frez kupić. Ale jeżeli, jeżeli miałbym robić to, wiesz, masowo, no to, to, to raczej poszedłbym w lepsze frezy, nie?
No to wiesz, tu... No, tu masz rację, ale wiesz, tu jedynie chodzi o to, żeby połączyć coś pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i żeby po prostu nie było widać krawędzi.
Dokładnie.
No zam, zamiast, zamiast freza, no to wiesz, mógłbyś tam w twoim przypadku świerk, w moim sosnę naciąć pod kątem czterdziestu pięciu stopni, wziąć, nie wiem, lamelownicę i połączyć to na lamelki.
Dokładnie.
No. Tylko że no, tu też byłaby zabawa i tu zabawa, ale tak mówisz, że ono niby, ono, te, te frezy i ten jeden, i ten wcześniejszy, i ten właśnie pod zacinanie pod kątem czterdziestu pięciu stopni do łączenia, one nie były drogie, bo nie pamiętam, to były śmieszne pieniądze.
Ale jest frez koło, koło dwudziestu złotych z tego, co ja pamiętam.
Tylko że wiesz, trzeba doliczyć, jaka cena jest przykładowo dzisiaj, nie powiem, bo wiesz, nie, nie, nie sprawdzam.
Ja też nie.
No i druga rzecz, ten sam frez, tylko że ten sam frez na różnych aukcjach, nie wiem dlaczego, ale kosztuje całkiem inną kwotę.
D- dwa miesiące czekania. Może kwestia, wiesz, może kwestia producenta, może kwestia sprzedającego. Wiesz, u nas też idziesz, kupujesz narzędzie w jednym sklepie, kosztuje tyle, w drugim tyle. Taka jest prawda. Dobra, Tomek, nie będziemy przedłużać, bo film wyjdzie pół godziny, a wszyscy będą słuchać nas, zamiast oglądać.
A!
<laughs> Także kończymy, trzymaj się i do zobaczenia, oby jak najszybciej.
No, trzymaj się, hej!
No, na razie. Skleić to skleiło. Powiem wam, że wygląda tak średnio. Chyba spodziewałem się, że będzie to lepszy efekt miało. Ale zobaczmy jeszcze, jak to wyjdzie po szlifowaniu. Chodźcie, pokażę wam najpierw, jak to wygląda teraz. A za chwilę przeszlifuję i pokażę jeszcze raz po szlifowaniu, jak to wyszło.
Tutaj słabo to widać, ale jest takie, widzicie, minimalna szpara. Tutaj za mocno docisnąłem, aż to pękło, ale to była moja wina. Za chwilę Wam powiem dlaczego. Źle po prostu frezowałem. Szczelina zrobiła się jeszcze bardziej widoczna po szlifowaniu. Jak widzicie, gdzieniegdzie zeszło się naprawdę idealnie, ale są jednak miejsca, gdzie te wyrwania troszkę, troszkę są widoczne. Powiem tak. Te pudełeczko akurat jest dla mojego taty na jakieś tam pierdółki do piwnicy. Także w zupełności to mi nie przeszkadza. Oczywiście je zaszpachluję, żeby tata widział, że się przyłożyłem i zrobiłem to starannie. Gdybym miał robić za pomocą tego frezu, powiedzmy, korpusy do szuflad, coś na warsztat, do piwnicy, jak najbardziej się nada. Ale gdybym miał z tego robić piękną szkatułkę, żeby postawić w salonie, w komodzie, raczej bym tego frezu już nie użył. Biorąc pod uwagę oceny szkolne, oceniłbym frez na trzy, może z małym plusem. Nie jest to na pewno pięć, nie jest to nawet czwórka, nie jest to nawet słaba czwórka. Ale, ale do wykorzystania w warsztacie, do jakichś rzeczy. Chyba też bym szybciej po prostu pozacinał to na czterdzieści pięć stopni na pile i skleił to taśmą. Myślę, że efekt byłby lepszy i na pewno szybszy. Także tak nie do końca jestem z tego frezu zadowolony. Jak słyszeliście, rozmawiałem z Tomkiem. Tomek to samo powiedział, że przy frezowaniu sztorców strasznie strzępi materiał. Jest to pra-, co prawda Tomek robił na sośnie, ja to robiłem na świerku. Także Materiał miękki, no cóż, ale co to za porównanie, tylko na miękkim materiale. Tomek powiedział, że zrobił też próby na M D F-ie. Na M D F-ie wyszło mu super. Ja jeszcze zrobiłem listwę z twardego drewna, z dębu i z buku. Za chwilę Wam pokażę na zbliżeniach, jak to wyszło. I powiem Wam, że na twardych gatunkach wyszło to lepiej niż na miękkich. Te szczelinki są mniejsze, ładniej są spasowane, ale Tomek robił na M D F-ie. Ja postanowiłem zrobić próbę na czymś innym. Zrobiłem na sklejce. I szczerze mówiąc, nie jestem zadowolony. Tutaj na sklejce całkowicie ten frez oblał egzamin. Wyszczerbienia są większe niż na drewnie, nawet miękkim. Gorzej jest to spasowane ze sobą. Może dlatego, że sklejka jest sklejona przemiennie i te włókna raz idą wzdłuż, raz idą w poprzek. W drewnie możemy sobie jeszcze przy frezowaniu ustalić prędkość i siłę. Przy frezowaniu sztorców frezujemy wolniej, delikatniej. Widzieliście, że robiłem to na dwa zbiory, także można to regulować. Wzdłuż znowu jechałem na raz, nie było najmniejszych problemów, a sklejka jest, ma włókna raz w poprzek, raz wzdłuż i podejrzewam, że to jest powodem tego, że tych wyrwań jest więcej. Także sklejka tak nie bardzo. No może na szuflady do warsztatu, ale, ale, ale też wolałbym to zrobić na pile, zacinając na czterdzieści pięć stopni. Raz, że szybciej, mniej problemu. Jeszcze jedna rzecz. Wspominałem, że ja to źle wyfrezowałem. Dlaczego? Ja frezowałem, widzieliście, że trzeba było frezować jedną stronę na płasko, poziomo, na stole, drugą pionowo, czyli prostopadle i równolegle do frezu. Tak, żeby te dwa elementy ze sobą się zeszły. Ja zrobiłem taki błąd, że frezowałem jedną krawędź w jeden sposób, drugą krawędź w drugi sposób. I to był mój błąd. Trzeba było jedną formatkę z obu stron frezować na płasko, równoległą też na płasko, a te dwie boczne pionowo. Co by mi to dało? Dałoby mi to, że w ten sposób, gdy ja ściskałem, widzieliście, ile się męczyłem, bo musiałem złożyć z czterech stron, nacisk musiał być z czterech stron. Jeżeli złożyłem z jednej dobrze, to z drugiej mi się troszkę rozchodziło, miałem problem z zamocowaniem to wciski, w ogóle, żeby to wcisnąć. Jest tak ciasno spasowane, w momencie, kiedy dodałem jeszcze kleju, nie byłem w stanie tego praktycznie wcisnąć. Tak mocno to trzyma. Gdybym zrobił to te dwie boczne pionowo, a górną i dolną poziomo, wtedy by nie było żadnego problemu. W jedną wsadziłbym dwie i trzecią bym docisnął. Mógłbym dociskać ściskiem tylko w dwóch miejscach, czyli z góry do dołu, a tak musiałem robić to z czterech stron. To takie na przyszłość, gdybyście po prostu frezowali takim frezem, zwróćcie na to uwagę, ułatwi to później Wam pracę przy montażu.
Dobra, pokażę Wam jeszcze, jak to wyszło na twardych gatunkach na zdjęciach. Zobaczcie. A ja cóż, powoli będę się z Wami żegnał. Zapraszam Was tradycyjnie na forum kornikowo kropka p l i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!